Znajdujemy się na drugich manewrach pożarniczych w Piławie Górnej. Są to powiatowe manewry, w których biorą udział drużyny pożarnicze tutaj z powiatu dzierżoniowskiego. Stanowisk mamy dwanaście, udział bierze obecnie sześć drużyn, dlatego że przez powódź musieliśmy niestety zmienić termin tego wydarzenia, dlatego nie wszyscy w obecnym terminie mogli się do nas dopasować. Zadania oczywiście są z zakresu ratownictwa, to co szkolimy przede wszystkim młodzież w tym zakresie, bo jest to bardzo ważne. Więc mamy zadania właśnie różne urazy, złamania. Mamy też przede wszystkim resuscytację krążeniowo-oddechową, żeby poćwiczyli to, co jest najważniejsze, ratowanie życia, ale także takie pożarnicze typowo zadania ze sprzętem związane, również to, co znajduje się na wozie bojowym, bo jako młodzi strażacy mamy nadzieję, że jak najwięcej z nich przystąpi do starszych drużyn pożarniczych, ale mamy także zadania właśnie z uważności, taki mindfulness, bo każdy strażak musi być czujny, spokojny, żeby wiedział, jak pomagać, zadania z logicznego myślenia i takie zadania typowo kreatywne, wesołe, sportowe. Młodzież jest świetnie przygotowana, co oczywiście tutaj wielki ukłon w stronę opiekunów muszę tutaj oddać. Naprawdę wiedzą wiele, możemy się nawet od nich uczyć. Fajnie, bo wspierają się, nawet jak nowe osoby, które dołączają do ich drużyn, no to widać, jak ci starsi rówieśnicy pomagają dzielnie, tłumaczą, na czym to zadanie polega, nie prześcigają się, nie chodzi tutaj o żadne punkty, pomimo że są oceniani, ale naprawdę jest to w przyjaznej atmosferze się odbywa wszystko. Oczywiście, że nie jest to jedno wydarzenie w roku. Zbiórki są regularne w każdej drużynie. Tak się śmiejemy czasem, że podglądamy się nawzajem, bo po prostu każdy jest bardzo pomysłowy i się uczymy od siebie nawzajem. I każda z naszych drużyn tutaj na terenie powiatu, ale także mamy drużynę ze Ścinawki Średniej, która jest poza powiatem, przygotowuje takie powiatowe jedno spotkanie lub dwa w roku, gdzie możemy się zintegrować jako wszystkie drużyny zaprzyjaźnione. To jest ogromna frajda, tak, oni po prostu sprawdzają się z tej wiedzy, którą zdobywają podczas zbiórek, świetnie w ogóle sobie radzą naprawdę i są bardzo dumni z tego, co osiągają. Co naprawdę widać, że jest to dla nich ważne, nie jest to tylko taka rozrywka, hobby, tylko rzeczywiście większość z nich wiąże przyszłość z Ochotniczą Strażą Pożarną lub nawet z jednostkami takimi zawodowymi, typowo gdzie pójdą później na studia i przygotują się do szkoły takiej, żeby ratować ludzkie życie. Mamy tutaj przypadki z wielu drużyn, nawet możemy się pochwalić z naszej drużyny, jak uratowali tutaj pana, naprawdę z raną krwawiącą głowy, gdzie policja nawet właśnie zawiadomiła tutaj lokalne media społecznościowe, bo była tak profesjonalnie udzielona pomoc. Oczywiście, że dla nas to jest duma, a co najważniejsze, w obecnym czasie właśnie na szkoleniu jest do O S P kolejnych naszych dwoje strażaków, także wcześniej wstąpiło już czworo, także jesteśmy bardzo dumni, że z młodzieżowych drużyn przechodzą i wzmacniają naszą drużynę dorosłych. Żeby udzielić osobie poszkodowanej pomocy, to jest bardzo ważne, dlatego uczymy już tego od najmłodszych lat i nie tylko w naszej drużynie, ale mieliśmy swoją pierwszą wizytę w żłobku, naszym tutaj piławskim Bobo, I maluszki też sobie świetnie poradziły z tym udzielaniem pierwszej pomocy. Także można to robić od lat trzech do stu trzech. Każdy może, wystarczą dwie rączki i naprawdę te ręce i każde inne mogą uratować ludzkie życie. Nie ma się czego lękać. Wezwaniem pomocy i udzieleniem pierwszej pomocy jest już samo zadzwonienie na numer alarmowy sto dwanaście lub po prostu poproszenie kogoś dorosłego, żeby zadzwonił na ten numer. I jest to też udzielenie pierwszej pomocy. Najgorsza jest obojętność. Do drużyn pożarniczych można dołączyć w każdym momencie, nie ma to znaczenia, czy są nabory, czy nie są nabory. Przyjmujemy każdego ochotnika, byleby był naprawdę, chciał być zaangażowany i chciał tutaj z nami współpracować. Wydarzenie drugie Młodzieżowe Powiatowe Manewry Ratownicze odbywa się dzięki dofinansowaniu ze Starostwa Powiatowego w Dzierżoniowie w ramach realizacji zadania publicznego, a także tutaj z naszego miasta Piława Górna też jako zadanie publiczne w ramach bezpieczeństwa. Bardzo dziękujemy władzom powiatowym i samorządowym tutaj z naszego miasta, że wspierają nas zawsze w każdej sytuacji, możemy na nich liczyć, doceniają każde działania i naprawdę są z nami zawsze dobrymi naszymi duchami, mogę powiedzieć, są naszymi.